Dzień dobry kochani, witamy Was w Vlogmasie dniu pierwszym.
Ho, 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 ho! Merry Christmas!
Piekarnik jest gotowy. Będę wkładać swoje śniadaniowe kanapeczki, będziemy robić śniadanko, a w międzyczasie zapraszam Was gorąco na farmę choinek. Pierwszy raz w naszym życiu w tym roku pojechaliśmy na farmę choinek, żeby znaleźć swoją własną choinkę, obciąć ją i przywieźć do domu. I powiem Wam, było to super doświadczenie. Wzięliśmy dzieci oczywiście, bo to było coś dla dzieci. I zabierzemy Was ze sobą, zobaczycie, jak taka farma wyglądała, na czym to polegało, a my odezwiemy się do Was po śniadanku.
Jingle bells ringing in my ear. Jingle bell, a sound that's oh so dear. Frosty the snowman is all around town. Watch out for reindeers are falling down. We stay up waiting for Santa tonight.
Zabraliśmy się na pierwszy raz na farmę e, choinek. Johna, lubisz choinki?
Patrz, patrz, no, pan.
Samolot leci.
Czyli przyszliśmy na farmę, dostaliśmy piłę i idziemy w pole pełne choinek. A akurat naszym oczom ukazała się jedna piękna, więc my już chyba wybraliśmy sobie choinkę.
A to zaraz na początku.
I dosłownie na początku przy drodze, zaraz Wam pokażę, ile tu jest jeszcze więcej.
Patrzcie, ile tam jest jeszcze.
A Adam będzie jakoś się podejmował obcinania choinki. Um, no i co jest tu pięknie, fajne doświadczenie, pogoda nam się udała super. Także nic dodać, nic ująć. Jesteśmy z chłopakami. Teoś jest w wózku, zaraz wam go pokażę. I patrzcie, za mną jest całe, dosłownie. Sorry, że światła dużo, ale słoneczko piękne, w ogóle chmur nie ma. Patrzycie jeszcze na małą. Czy ona fajna?
Nie wiem, czy chcesz jeszcze dalej zobaczyć?
Ja wiem, mi się podoba.
Mi się też podoba.
Nie ma się co, wiesz co.
I know it is. How to find Jack?
Mi się podoba, piękna jest. Co będzie? No i znajdziemy ładniejszą, taka, żeby nam się bardziej podobała.
O, patrz, gdzie jest pick-up.
<laughs> Czekać na ciebie? Która ci się podoba? Pokaż mi.
Która choinka ci się podoba?
Która choinka, tata pyta. Która? Tego ci się pokaż mi.
Down.
Patrzcie na to. Patrz, jaka tam jest, kochanie. Też duża, ładna, ale za duża. Albo takie byki wysokie. Niektóre są takie bogatsze, że tak powiem, a niektóre w ogóle takie łysawe. Ale wielki wybór.
Ale to jest malutkie są, to nie mamy sobie
Nam spodobała się ta pani. Myślę, że do naszego wnętrza jest perfekt.
żeby była o dwa, o trochę większa ode mnie.
Je, a jeszcze mamy, wiesz co, podstawkę, to ją troszkę, no nie, w sumie podstawka ją nie podnosi. To akurat gwiazda nam ten Trochę podniesie. Nie no, mi się wydaje, że super. Do tego miejsca koło telewizora. Kocyk świąteczny daliśmy. Wzięłam mu czapeczkę, ale zapomniałam, ale ma kapturek i ma e, wózek. Nie wieje na niego bardzo. Ubrałam sobie okulary, bo trochę na mnie e, świeci i aż mi oczy zaczęły za- zawić. E, czekamy z T osiem, bo z tym wózkiem strasznie ciężko się tu jeździ i cieszę się, że w sumie na samym starcie wynaleźliśmy sobie choinkę. Adam jeszcze poszedł popatrzeć z Johną, czy może coś znajdą lepszego. Wątpię, bo ta mi się wydaje, że będzie perfekt. Ona jest stosunkowo e, taka drobna, ale właśnie myślę, że perfekt, że będzie super wyglądać. I Adam mówi, że musimy ją e, obciąć, zawieźć. Tam jest taka, e, takie miejsce, gdzie oni podbierają te choinki i razem z piłą, którą dostaliśmy, dostaliśmy jakby taką etykietkę. Połówkę bierzemy my, połówkę chyba zostawiamy z choinką i w taki sposób oni wiedzą, że to była nasza choinka. I co, panowie, znaleźliście coś? Mi się wydaje, że jest super.
While we're dancing around the Christmas tree, hugging and kissing just you and me.
Nagrywam. Tata mów mi jak...
Carolers are singing outside our door. Lovely songs we all heard before. As they walk from house to house to wish us all a Merry Christmas Day. Oh, a Merry Christmas Day. Oh.
Widać, kto ma dom z wysokim, e, z wysokimi sufitami, bo nam by się taka choinka w życiu nie zmieściła. Hello, hello, już jestem ja, słuchajcie, vlogmas dzień pierwszy, zaczynamy z pompą. Będziemy otwierać kalendarze trochę niestandardowo, ale otwieramy u nas kalendarze po drzemce, dlatego że Johna ma kalendarz z książkami i z czekoladkami. Jak on mi się dorwie do czekoladki przed drzemką, on nie będzie spał do trzeciej, czwartej, um, a to już jest za późno, więc jak będzie po drzemce, to odezwiemy się i pokażemy wam i mój kalendarz, bo mam z Sephory, i Johnny kalendarz ze słodyczami, i Johnny kalendarz z książeczkami. To jak będziemy czytać książeczki, już nie będę pokazywać. Słyszałam, że YouTube nie lubi, jak się czyta na wizji, więc nawet nie będziemy się tutaj produkować, tym bardziej, że książki są po angielsku. Widzieliście, jak wyglądało nasze polowanie na choinkę. Powiem wam, że świetne doświadczenie. Mieliśmy taką zabawę, piękną pogodę. W ogóle myślę, że zrobimy z tego taką tradycję dla dzieci, dlatego że mój Adam, on nie akceptuje, nie toleruje w naszym domu, nie to, że mu się nie podobają gdzie indziej, ale w naszym domu on nie toleruje sztucznych choinek. On uważa, że musi być zawsze świeża choinka, że to jest, nie wiem, czy z dzieciństwa mu się kojarzy, czy jak. Dla mnie to jest takie średnio ważne, dlatego że my w Polsce mieliśmy sztuczną choinkę większość czasu, ale odkąd jesteśmy z Adamem razem, nasze choinki zawsze są świeże, zawsze są żywe. Do tej pory jeździliśmy do Home Depot i kupowaliśmy, ale Adam znalazł, ja wiedziałam o farmach choinek, ale Adam znalazł farmę choinek, która jest stosunkowo blisko i akurat było otwarcie na ten weekend, więc stwierdziliśmy, że dlaczego nie. Koszt takiej choinki wyszedł troszkę więcej niż byście kupili w sklepie, ale myślę, że warte jest to, dlatego że to nie było kolosalnie więcej, ale mieliśmy super doświadczenie. Ucięli, wybraliśmy sobie sami choinkę, ucięliśmy sobie sami choinkę i myślę, że dla dzieci też fajna pamiątka.
Um, no i tak jak wam mówię, będziemy stroić choinkę za kilka dni, dlatego że Adam gdzieś wyczytał, że ma się ostać, a tym bardziej, że Adam też jest w pracy, więc e, dzisiaj i jutro jest to późna, więc pojutrze ostroimy sobie choinkę na spokojnie, jeszcze przejrzę ozdoby, zobaczę, czy coś trzeba dokupić. Adam lubi takie anielskie włosy, wiecie, mój Adam jest taką osobą, która lubi się udzielać w takich sprawach. On e, lubi się jakby wypowiadać w kwestii dekoracji, w kwestii tego, jak jest umeblowane, w kwestii tego, co, gdzie, jak w domu. Więc my zawsze musimy iść na kompromis albo musimy po prostu się dogadać co do tego, jak nasz dom będzie wyglądał. Dzisiaj w planach miał być taki domowy dzień, ale chyba będę musiała odwieźć chłopców do moich rodziców i będziemy z Adamem musieli jeszcze gdzieś pojechać po jego pracy. A ja będę się odzywać do was cały czas, jak coś się będzie działo dzisiaj. Poczekaj. Jonah się obudził. Cześć, Jonah. Pomożesz mamie otwierać?
Aha.
Dobra, to otwieramy jedyneczkę. Patrz, tego tutaj otworzymy. Dasz paluszkiem push? Push. Musisz tak popchnąć do środka. Ja podtrzymam, no i pchaj paluszkiem. I pociąg na dół i otwórz. Co to Co to jest? Co to jest? Pokaż tutaj. Pierwszy dzień to jest chyba lipstick. Zaraz go otworzymy, pokażę wam dobrze. Nie, to jutro. Jutro next one. Zaraz otworzymy twoje książeczki, także to mamy z Sephory. Ci, którzy wiedzieli od razu, że to jest lakier do paznokci, no to sorry, ja skompromitowałam się z lekka, ale e, myślałam, że to lipstick, nie wiem, ale lakier do paznokci, e, pomalujemy sobie paznokcie, znaczy ja pomaluję sobie paznokcie za jakiś czas, a teraz otworzymy...
Okay, you know?
Nie, otworzymy twoje książeczki. Jesteś gotowy? Dla tych, którzy jeszcze nie widzieli, mamy z Aldi za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć dorwałam taki advent kalendarz z książkami, dwadzieścia cztery książki Disneya. Otworzymy sobie i Jonah znajdzie numer jeden. To śpi jeszcze, więc my sobie skorzystamy. Gdzie jest number one? Widzisz? Number one? <laughs> Jest! Znalazłeś! No to wyciągamy. Co to jest? Mówiłam wam, że to raczej taka wersja papierowa, no i rzeczywiście tak jest. Patrz! Po, nie, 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 jutro, next one, next day, nie dzisiaj. Dzisiaj będziemy czytać Mickey Mouse. Co tam masz? Jest Donald?
I don't know and
Tak! Fajna książeczka?
what is that?
Powiedz, co to jest. Będziemy wiedzieć, kochanie, co to jest, jak przeczytamy. Przeczytamy później, ok? Położymy u ciebie w pokoju i będziemy czytać przed spaniem. Coś Johnciu się obudził, powiem wam, jakiś taki zakatarzony i kaszle. Jesteś okej?
Uh-uh.
A, a. A ostatni kalendarz mamy z czekoladkami, tak? Patrz, jakie są numerki malutkie, widzisz? Jakie tiny, tiny. Gdzie jest numer jeden? Hmm, hmm, hmm. Mama też jest podślepawa.
Co to jest?
To jest co to za numerek? Co ty taki masz zapchany nosek, kurczę?
To jest to jest zamku?
To jest domek. Mhm. Mama ci pomoże i no i otwórz. Ło, ale wyrwałeś. Co to jest? Otworzyć ci?
Wow! Spróbuj! Chocolate, to jest chocolate. Jutro otwieramy następny, tak? Ja muszę wziąć chłopaków, wyjeżdżamy do rodziców szybko, jadę z Adamem załatwiać sprawy. Co jesz? Hmm?
E,
Kiełbaski. Kupiłam ostatnio taki pak. To są potrójne, takie duże opakowanie kiełbasek z kurczaka już w Costco. I powiem wam, że myślałam, że mu nie będą smakować, bo mi nie za bardzo smakowały. A je uwielbia strasznie i nie zdziwię się, jak mi powie, żebym mu dała więcej. Tak? Oglądasz P J Masks? Będziemy czytać książeczkę za chwilę? Jesteś zmęczony? Okej, to ja uciekam, okej? Bye!
No i.
No, jesteśmy już w domu, chłopaki, właśnie zamkłam drzwi ze sobą do Johna do pokoju. Powiem wam, czytaliśmy tą książkę, trochę nie wypał, bo <laughs> ja majaczę po angielsku, jak czytam pierwszy raz. I tego jest strasznie dużo. Ja myślałam, że to będzie taka trzystronna opowiadanka, a powiem wam, że tam jest taka historia, więc stwierdziłam, że jutro jak otworzymy tą książkę, to ja w międzyczasie gdzieś sobie po prostu przeczytam sama i potem zamiast mu to czytać, to ja mu to opowiem tak, jak ja sobie to zapamiętałam po polsku. Myślę, że go to bardziej zainteresuje, no to bo będę mogła po prostu głosem modulować, nie? Słuchajcie, ja się będę ogarniać, pójdę się może wykąpać, potem się do Was jeszcze na słówko odezwę, a w międzyczasie, jak ja się będę kąpać, to zapraszam Was serdecznie na moich gości. Zaprosiłam dwie osoby do wysłania mi krótkiego filmu, właściwie trzy osoby, dwa kanały, do wysłania mi krótkiego filmu, żeby przedstawili swoje kanały dla tych, którzy ich jeszcze nie znają. Ja wiem, że moją pierwszą parę na pewno wielu z Was zna, dużo osób do mnie przyszło od nich, są to wspaniali, wspaniali, cudowni, śmieszni ludzie. Śmieszni nie na zasadzie, że śmieszni, tylko zabawni. Z jajem. Sami zobaczycie, para z jajem, ja to po prostu z nich nie mogę. Gościem numer dwa będzie Marzenka, Marzena z kanału Marzena w Ameryce. Zaprosiłam ją również, żeby się przedstawiła, dała znać, że ona też nagrywa, dlatego że ja uważam, że w każdym stanie jest troszkę inaczej. Więc myślę, że na każdym z tych kanałów znajdziecie coś dla siebie. W każdym razie nie przedłużam, zajrzyjcie sobie, zobaczcie sobie, o czym ja mówię, a ja się do Was odezwę za chwilę.
The Sertlers! Hej! Tutaj Polish Spirit U S A, czyli Iwona i Mariusz. Tak, tak, tak. Nagrywamy vlogmasy. Mariusz teraz będzie gadać.
Hmm. No zobaczymy, jak wyjdzie, nie? Bo Iwona prawie koroną zaświeciła, ale będzie okej, nie?
Tutaj do światła chodź.
Do świateła idziemy, czołem.
Do światła. Nie, tu mamy jakieś dziadostwo. Patrz, uciąłeś mnie.
Tak.
A! Widać nasz cały burdel.
Moje oblicze najbardziej widać, najlepiej. No.
Ty, zbliżam się do trzydziestu sekund.
No.
No, to buziaki, powodzenia z vlogmasem.
Kochani, mam na imię Marzena, prowadzę vlog o nazwie Marzena w Ameryce i dzięki uprzejmości Natalki mam okazję się przedstawić i zachęcić Was do oglądania vlogmasów e, zarówno u mnie, jak i u Natalki. Obiecujemy, że będziemy starać się <laughs> nagrywać każdego dnia.
Chociaż będzie ciężko, będzie ciężko, ale jeżeli lubicie tematykę vlogmasów, czyli dużo zakupów, dużo sprzątania, dużo gotowania, to jak najbardziej zapraszam Was do nas. Pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam Was do Marzena w Ameryce i The Sertlers, który jest kanałem Natalki. Pa, pa!
Dobra, teraz dopiero idę się kąpać, ale powiem Wam, że edytowałam sobie vloga i mówię, okej, muszę jakoś zakończyć ładnie. I em, w międzyczasie sąsiadka mi napisała, że em, hej Natalia, nie masz przypadkiem trochę soli, bo nie chce mi się do sklepu, a tak bym wyszła na patio, bo my mamy e, taki jakby dom bliźniak, tylko że pięć domów koło siebie i e, jakby po mojej lewej jest nasza pani sąsiadka. E, mamy panią sąsiadkę Polkę i właśnie nie zapisałam sobie jej numeru i tak kminie, kurczę, kto to mi napisał es em es a? Ale wyczaiłam, że pani Gosia napisała es em es a, także dałam jej szybko trochę soli. No i mówię, że gotowała i nie chce jej się po prostu do sklepu specjalnie iść, a na patio tyle to może wyjść. No, ale oglądałam sobie właśnie to, co tam wysłali mi Polish Spirit i Marzena i powiem Wam, że przy Iwonie to ja jestem jak flegmatyk. <laughs> Ja teraz z taką werwą mówię, żeby się trochę um, jakby podlepszyć. Masakra. Ja tam mówię, tak mi się wydawało, że ja mówię z jakąś pasją, nie? A to tak, kurde, jak żółw. No, w każdym razie, idę się szybko umyć, bo Teoś już dość długo śpi, a on się budzi tak co dwie i pół, trzy godzinki, także zaraz pewnie będzie głodny. My widzimy się w następnym vlogmasie, czyli jutro. Dziękuję serdecznie wszystkim, którzy wytrwali ze mną do końca. Buziaczki, pa pa!